A dziś y, też y, jeszcze jedna piosenka Połomskiego, która mi tutaj gdzieś się zawieruszyła. Y, Pierwszym wykonawcą był w oryginale Muslim Magomajew w roku bodajże sześćdziesiątym szóstym, a za rok już tę piosenkę śpiewał Połomski. Ona zrobiła furorę, bardzo często była nadawana. No, jest, <laughs> nie powiem, czy śliczna <laughs> znowu. Tytuł Mój dom. No, no tak sucho trochę zabrzmi, bo piękny do niej jest akompaniament i yy, zupełnie inaczej się śpiewa z podkładem. Ale może coś przypomni znowu komuś. Mój dom na ciebie czeka tyle lat, tu każdy cichy kąt o tobie wie i pod oknami opowiada wiatr, że niedaleko stąd wspominasz mnie. No cóż, nie wyszła jedna z najpiękniejszych wróżb. Nie zgadła akacji liść, co sprzyjał nam. Na zakochane listy dawno opadł kurz i nie wiem czemu dziś powracam tam. Mój dom na ciebie czeka tyle zim. Zielonej lampy krąg i nocy cień i wiatr. O tobie w drzwiach rozmawiam z nim. Tu każdy cichy kąt zaprasza cię. No cóż, nie wyszła jedna z najpiękniejszych wróżb. Nie zgadła akacji liść, co sprzyjał nam. Na zakochane listy dawno opadł kurz i nie wiem czemu dziś powracam tam.
Mój dom na ciebie czeka tyle zim, zielonej lampy krąg i nocy cień i wiatr. O tobie w drzwiach rozmawiam z nim. Tu każdy cichy kąt zaprasza cię, zaprasza cię.